Z napięciem referencyjnym tym wewnętrznym. Bo do przetwornika, nie?
No dobra, słuchajcie, jedziemy z testem.
Ale spokojnie, ósemeczki, ja generalnie do takich małych rzeczy to używam ósemek, do większych 3B8, a jak już potrzebuję coś więcej, no to 16, 32, no to w chipach, nie?
Po prostu chodzi mi o test. To, co przed chwileczką rozmawialiśmy, tutaj właśnie na Zello rozmawiamy. Także będziemy testować nasze PTT, nie?
Te duże. Nie lubię SMD, bo czy nie te już.
No, czy nie te, ale tu idziemy w miniaturyzację, to wiesz, taki SO8 akurat by się przydał, nie?
A to nie, no tutaj to tak, tutaj to oczywiście. To nie ma dyskusji, to przecież tutaj jak to ma zamiast baterii wejść, to ta ósemka taka, jaka jest w tych chińskich, w tej obudowie SMD, tak jak w tych chińskich programatorach USB ASP, tam jest ósemka, właśnie ta powierzchniowa.
Zaraz, zaraz, gdzie jest mój live? Nie idzie live?
Soft, że tak powiem, też żadnej wielkości, spokojnie w tych 2 kilobajtach się zmieścisz, jak to w C napiszesz, a nie pod Arduino.
No a w Bascomie tak samo, nie no, Arduino to jest, to nie, to takich rzeczy to się nie nadaje, bo to jest nieefektywne, ale ten Bascom nawet, zwykły Bascom, on bardzo ładnie, bardzo ładny kod z niego wychodzi.
Słuchajcie, idzie ten live, tak? Słuchajcie, idzie ten live, tak? Idzie, idzie.
Zaraz zrobimy konkurs, kto zrobi lepszy kod dla Janka.
Janek chyba właśnie na Bascomie. Znaczy tutaj jak się bawi Arduino, to znaczy jak ma tam na tej płytce, widziałem, tam ma jakiś ten, to nie wiem, czy Promini, czy ten drugi, <clears throat> ale no bo z daleka, no to pewnie się bawi Arduino, no to wiesz, to szybciej, nie, prościej jest.
Dobra, chłopaki, już jesteście na live, także idzie już teraz live na żywo na tym i zobaczcie, jak się zachowuje ten LED, jak rozmawiacie, wiesz, jak są przerwy, jak jest cisza. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać, pewnie widać. Tutaj mamy tego LEDa. Moment, może troszeczkę bliżej tę kamerkę.
Na Arduino, tak jak tam się pytałeś wcześniej, to nie jest ten Bascom. <laughs> To podobne do C, tylko bardzo mocno uproszczone, ale tu jest dosłownie w tej chwili jest 25 linijek kodu i nawet mniej. I dwa ADC muszą być, bo tym ustawiasz sobie czułość jednym ADC, ustawiasz czułość tego Voxa, nie? Tu oczywiście sygnał możemy wybrać czy na głośniczek. O, słyszycie? Czy na głośniczek, tutaj podepnę przed prostownikiem, bo to jest prostownik diodowy, normalny mostek Graetza i kondensator 100 nano i to idzie na pierwsze ADC. Drugie ADC steruje napięcie zadziałania pierwszego ADC. Czyli mamy dwa kontrolery, czyli tym sobie ustawiam czułość, nie? Tym ADC. I no i co? No i PTT chodzi. Teraz jak będzie chwila ciszy, dosłownie musi być ta cisza między rozmowami, około sekundy czasu, nie? PTT zgasło.
Tak, ja wiem, jak ty to zrobiłeś, to jest bardzo szybko z tymi dwoma przetwornikami, tylko mówię, że jakbyś miał jeden, to też zrobisz, bo mógłbyś przyciskami cyfrowymi inkrementować, dekrementować zmienną z tą porównawczą, no.
Widzisz, zacząłeś rozmawiać i PTT się zapaliło.
No tak jest wygodnie, bo masz na potencjometrze zrobiony dzielnik i tyle, nie? To jest najlepsze rozwiązanie. A to, że Arduino, tylko że nam chodziło o to, że Arduino jest, ten heks, który wychodzi, jest mało zoptymalizowany, no ale to nieważne.
PTT zgasło i teraz słuchajcie, patrzcie, jest tak o, zaczynam nadawanie, on odbiera. Już zaczął, ten telefon zaczął już odbierać ten mój. I teraz nawet jak robię ciszę, słuchajcie, jest cisza. Normalny Vox już by wyłączył nośno. Rozumiecie, o co chodzi? Dawno by wyłączył nośno, a ja trzymam i nośna jest. Tutaj się świeci. Puściłem teraz.
Janku, ale wiesz co, ty masz duże szumy własne, to
O, nie zdążyło zgasnąć, bo się odezwał studii.
i prawdopodobnie przy takim poziomie ADC, jaki masz ustawiony PR-kiem, dlatego on tego nie wyłącza. Ale jak dasz nośną i nic się nie odzywasz, naprawdę bardzo dużo szumu własne masz.
No, tak, bo zjechał w dół, a jak wiesz, jak PTT puszczasz na tym, na Zello, no to tam ci schodzi do zera, nie? Więc, czy tam prawie do zera, i bo jest cisza totalna, a tak to zawsze jakieś szumy własne są, więc to dlatego będzie działało fajnie.
Słuchaj, Studi, zrób tak. Odpal teraz ty nośną. Niech się zapali PTT na nadawanie. Ale się nie odzywaj. Zobaczymy, czy to zgaśnie. Jeśli ty wywołasz, bo ja w tej chwili to ja wywołuję, nie? PTT przez sieć. A teraz zobaczymy, czy ty... Wywołaj ty i taką. Wciśnij nośno i się nie odzywaj przez 5 sekund, dajmy na to. Zobaczymy, czy zatrybi. Działa, słuchajcie, działa.
No i generalnie jak z szumem tła?
A tam to było, działało, wycisz se kompa, bo było słychać, wchodziło na ten, ja słyszałem nawet już po tylu tych przejściach.
Widzicie?
Wyłącz po prostu głos w laptopie i postaw taką nośną całkowicie cichą, nie?
Zgasło. Jest ok. No i teraz Studi, dawaj. Odpaliłeś piknięciem i wszystko. I możesz się nie odzywać w tej chwili. Ciszę masz, nie?
No i jak teraz?
O, zgasło. Jak zacząłeś mówić jak teraz, to się wyłączył, wiesz? Tak jakoś tego. No ale to, słuchajcie, to ma działać w ten sposób, że po prostu normalna rozmowa, no i tyle, nie? Opóźnienie jest takie, że teraz na chwileczkę się nie odzywajcie na Zello i ja zobaczymy, no ja ustawiłem 1 i 2 sekundy, tutaj mam, zaraz wam pokażę kod, to się zdziwicie, kurczę, jak mało jest tej <laughs> kilka linijek, ale działa. Jeszcze gadam, już zgasiło. No bo on odbiera z opóźnieniem delikatnym, nie? No bo to jest GSM, a to już jest Wi-Fi. O, już mam zajętość, dobra. To teraz wam jeszcze pokażę kilka linijek kodu, jeśli mi się uda kamerę tu przestawić. O ile mi się uda.
O ile coś będzie widać, słuchajcie. To jest cały kod. Calusieńki, który jest potrzebny.
Wiesz, no tam kodu to zbytnio dużo też pewnie nie ma, bo to porównanie dwóch ADC między sobą i opóźnienie.
No. Tak jest. Zobacz. Zobacz te studii, zobacz, to jest dosłownie parę linijek.
A poza tym przy takim kodzie to nawet na Arduino by to weszło, nawet jak przez to IDE, Arduino IDE, bo to jest, tam żadnych bibliotek nie dołącza nic, także to będzie chodziło.
Będzie chodziło, ale słuchaj, jeszcze jest taki myk, że jeszcze dojdzie troszeczkę tutaj linijek tego kodu, bo no być może, że będzie możliwość włączenia jakimś tam sygnałem, nie? Sygnałem oczywiście takim, który sobie wgramy w Zello, czyli w Wave'ie, czyli ten początek, te piknięcie, tak jak teraz robicie te piknięcie, to żeby nie każdy, który jest na Zello, wiesz, mógł uruchomić nadajnik, nie? To będziemy, nie wiem jeszcze sam, czy to wiesz, to kwestia jest do gadania. Najpierw zrobić tak, sygnał trafia na głośnik, może trafić na głośnik, tutaj pójdą tłumiki jeszcze dodatkowo, trafia w tej chwili na mostek Greca prostowniczy na diodach szybkich BAT 40, taki akurat miałem pod ręką, BAT 48, nie? Na Schottkiego. Później idzie filtracja tam delikatna do masy i 100 nano i to trafia na ADC, tak jak mówiłem, nie? No i ADC jest przyporządkowane do drugiego ADC, którym jest potencjometr, czyli Vox, nie? Czułość Voxa. I wszystko wychodzi na pinie, stan wysoki, stan niski, pin numer 8, no mogę zrobić jaki tam trzeba, nie? I teraz tak, na pierwsze wejście, czyli tutaj mam wejście, zaraz muszę zobaczyć, bo w programie to A4, tak? A4 w programie widać.
No, tylko mostek Gryca to ci, pamiętaj, to ci jak taką częstotliwość ci podwoi, nie? To musisz tam dwukrotną wtedy wpisać taką, jaką będziesz mieć w wave'ie.
Nic nie podwoi. Tu nic nie podwoi. To jest normalna sonda, tak jak sonda WC, podwoi napięcie, ale nie podwoi, no. A poza tym spadek na diodach jest też 0,7 V, ale ADC pracuje do 5 V. O właśnie, teraz zacząłem nadawać, to się włączyło. I jest w ten sposób, że dodatkowo jest filtracja, żeby nie było skoków żadnych, wiesz, większych. Także już tu, na tym zielonym przewodziku do ADC trafia praktycznie wyrównany sygnał, tak jakbyśmy mieli na S-metrze, nie? Taki Coś ala, no można by było zrobić to nawet na dwóch, żeby ograniczyć elementy na dwóch diodach. Jedną od masy zaporowo, drugą wzdłuż, podwajamy napięcie, kondensator dorzucamy, żeby podwoić to napięcie i walimy na ADC, a potem resztę można to wszystko napisać w programie. Słuchajcie, jak wziąłem sobie podgląd portu szeregowego, tylko no bo tu Arduino, to musiałem. To przelicznik jest do 1024, nie? Ustawiłem do 1023 max, czyli 5 V, bo ten stabilizuje 5 V. I można sobie zjeżdżać do minimalnej czułości. I zobaczcie, nawet, no już ja się rozłączyłem.
No właśnie pytanie, czy ten mostek Greca w ogóle ci jest tam potrzebny, bo wystarczyłby kondensator w szereg i tyle, no.
No ale kondensator da tam jakieś opóźnienie.
Nie wpuszczają mnie teraz tutaj na
Chociaż nie no, na dwa pojemność to by też dało radę.
Zello, nie?
Chociaż nie, no bo to chodzi o to, żeby nie, bo to, żeby przetwornik nie dostał tego ujemnego względem, wiesz, względem zera logicznego.
Musi być mostek Retza. Wczoraj testowałem to w nocy, kurde. Musi być mostek Retza. Słyszycie mnie teraz? Słychać mnie. Musi być mostek Retza, słuchajcie, bo wczoraj ja to w nocy testowałem, kombinację robiłem, ta diodka się non-stop świeciła. Czy pierwsze ADC podawało dla niego ten, wiesz, ten punkt wyjścia, czy nie, to i tak, i tak on wariował po prostu. Ale jak to się wszystko zrobi w małej płytce SMD, to ma wejść w ten akumulator. Słuchaj, znaczy w akumulator. Tyle mam miejsca, co ten akumulator, nie więcej. Tak, żeby tutaj wszystkie te klapki pozamykać później w telefonie, żeby to wszystko weszło w to. I tylko podłączamy się, zasilanie pod USB. No i co? I wyjście i wejście musimy wyprowadzić. A już mam tutaj zrobione otworki. Nawet w tym telefonie mam dwa otworki na wyjście i na wejście. Także no nie wiem, no zobaczymy. No. Dobra, to by było na tyle z tego live'a. Dość na dzisiaj. <laughs>
Znaczy, no to mostek tak, znaczy niekoniecznie mostek, wystarczyłaby jedna dioda, ale to nieważne. Ale zastanów się nad tym, żeby jednak zrobić jakąś separację pod tym audio, bo niestety, wiesz, to masz dwa urządzenia
Zasilone z jednego napięcia, bo telefon jest będzie zasilony ze stabilizatorów radia.
zasilane tam jak ze wspólnego źródła, ale boję się, że mimo wszystko będzie ci waliło WC po tej masie do telefonu i cholera wie, co będzie się działo.
A jeśli chodzi o WC, to może i tak, ale to wiesz co, kondensatory od sprzęgi na zasilaniu. Na całej tej płytce z prockiem, który będzie wstawiony w telefon, będzie trzeba to wszystko odsprzęgnąć. Całe WC trzeba odsprzęgnąć. To nie jest PMR, Fakt, że modulacja AM, no to z tym może być ból, ale z tym to jest częstotliwość 27, no tam 200, nie? 27 180 to jest kanał 19. I teraz faktycznie mówisz o AM-ie. Jeśli antena od CB Radia będzie bardzo blisko albo nie będzie zestrojona, to zobaczymy, jak to się zachowa, nie? A poza tym tak, jeśli chodzi o separację, to tak, cały telefon, przecież on baterii nie będzie miał, cały nadajnik, odbiornik Zello będzie zasilony z płytki, która tu będzie siedzieć i zasilanie 12 V z radia. Także wszystko jest jeden zasilacz. Nic więcej nie kombinujemy, żadnych tam baterii, żadnych tego, to wszystko ma pracować z jednego źródła napięcia. No prosta sprawa, no przecież to będzie wielkości radia na radiotelefon i no co, no trzeba porobić filtry na zasilaniu, to standardowo, tak jak przy każdym WC, nie? Od sprzęgi do masy. I zobaczymy, no jak to się zachowa, no jeśli będzie coś źle, to jeszcze, wiesz, to jest na razie prototyp w powijakach, także moment, moment. Ja myślę, że jak to będzie wszystko w SMD na małej płytce tej wielkości, to nic tu już więcej nie będzie trzeba zrobić, tylko podłączyć jedno do drugiego i robić takich 10 sztuk i praktycznie przez CB Radio będziemy mogli krzyczeć do Krakowa, a nie do zasięgu 15 km samochód od samochodu. Tylko naciskamy gruszkę w CB Radio i idziemy samochodem i słyszymy, co się dzieje na granicy w Poznaniu.
No nie, no nie, no dobra, ja wiem, o czym mówisz, wszystko to spokojnie, tylko wiesz, to jest modulacja AM.
No.
A jak, no bo wiesz, to wszystko jest, to są tranzystory, nie? I teraz tak, jak masz modulację AM, to niestety obawiam się, że bo to wiesz, złącza PN strasznie są podatne na demodulowanie WC zmodulowanego AM-em.
Przerabiany już ten temat.
No i to jest, co się może sprzęgać, tylko o to mi chodzi, o nic więcej, bo resztę to wiem, że wiesz, jak zrobić.
Przerabiany temat. Jak WCF potrafi wchodzić, to już ja to przerabiany, no. Dobra, słuchajcie, ja uciekam, kończymy live'a. Dzięki za obejrzenie, no i coś tutaj, nie no, to powstanie, no. Słuchaj, jeszcze 111, tak? Weź jeszcze ty spróbuj postaw nośno bez modulacji, zobaczymy, czy zgaśnie PTT, nie?
No, 104 akurat, dobra, poczekaj, tylko muszę wyciszyć kompa.
Zgasła. Ale się zapaliła z powrotem.
No i jak?
Słuchaj, zgasła na moment, ale za chwilkę się zapaliła, tak jakbyś... Ale to jest kwestia jeszcze czułości. Czekaj, zaraz to zrobimy. No jeszcze raz weź zrób tak, postaw nóż na cicho.
To czekaj, bo muszę wyłączyć znowu głos. I ten, bo u mnie, wiesz co, ja w ogóle mam bardzo cichą czułość tutaj na tym tablecie, a i natomiast w pokoju, gdzie siedzę, jest komputer, nie? Stacjonarny z wentylatorem, jego trochę słychać, także to nie ma szans. Jak u mnie nie gaśnie albo gaśnie, to pewnie nie będzie gasło. To, dobra, robię ciszę.
Nie gaśnie. Nie gaśnie. A teraz puść nośną. Jak mnie tam słyszysz, a ty nie słyszysz.
Dobra, koniec ciszy, włączam to.
Puścił nośną. Zgasło. Czyli jest gites. Słuchajcie. Dobra, jest gites. Słuchaj, już ustawiłem czułość, tak pi razy oko. Ale to kwestia, wiesz, jest ustawienia gaina, no będzie potencjometr na płytce montażowej, także to wszystko trzeba będzie zgrać, ustawić i tyle, no i będzie kolejne przemienniki, no i będziemy działać tych przemienników jakby i macie ochotę stawiać u siebie takie przemienniki, to ja będę je działał. No, pozdrawiam.